Podzielę się dziś z Tobą moją ulubioną medytacją, która pomaga mi w pozbyciu się negatywnych emocji, lęku, strachu, złości, zazdrości. Wszystkich tych negatywnych uczuć, które skumulowały się w sercu i w myślach w ciągu dnia. Medytację tę możesz wykonywać każdego dnia, nawet pod prysznicem. Zawsze wtedy, kiedy poczujesz się źle. Użyjemy w niej najpiękniejszego daru, jaki otrzymaliśmy, naszej wyobraźni i potęgi naszych myśli. Dziś zabiorę Cię do bardzo egzotycznego miejsca, ale najpierw przyjmij wygodną pozycję. Do tej medytacji możesz swobodnie leżeć, usiąść na krześle, czy też w pozycji lotosu, tak jak Tobie jest wygodnie. Jeśli jesteś gotowy, zaczynajmy. Wyobraź sobie, że stoisz w pięknej, egzotycznej scenerii w lesie tropikalnym, nad brzegiem jeziora, w tafli którego odbijają się promienie słoneczne, tworząc skrzące iskry. Po lewej stronie możesz zobaczyć piękne rośliny, olbrzymie liście i słodko pachnące kwiaty. Słyszysz śpiew ptaków? Spójrz przed siebie. Przed tobą maluje się niewielki wodospad, ze szczytu którego leją się stróżki wody. Weź głęboki wdech. Wciągnij głęboko w płuca ten spokój. Niech wypełni całe twoje ciało. Chodź za mną. Wejdziemy na skalną półkę, która maluje się tuż pod szczytem wodospadu. Stawiaj powoli kroki, przyglądaj się roślinom. Ciesz się tą chwilą. Pamiętaj, że jesteś tu dla siebie. Jesteś tu dlatego, że siebie kochasz i pragniesz stworzyć dla siebie lepsze życie, bo pragniesz być i żyć szczęśliwie w miłości.
Idź powoli w stronę wodospadu, a ja będę dalej opowiadać. Codzienny pęd życia, codzienne zmagania z licznymi obowiązkami, praca, dom, dzieci, pieniądze, stres, zmęczenie, nerwy. To wszystko kumuluje się w Twoim ciele i ma ogromny wpływ na Twoje zdrowie. Pamiętaj jednak, proszę, że ta medytacja nie zastąpi konwencjonalnych metod leczenia i wizyty u lekarza. Ona może tylko wspomóc. Z pewnością odczuwasz w ciele jakiś dyskomfort. Może w tym natłoku codziennych obowiązków nie zauważyłeś, że masz sztywny kark, spięte barki, bolący i ściśnięty żołądek. A teraz stawiając powoli kroki i podziwiając tę egzotyczną roślinność, przeskanuj proszę swoje ciało. Gdzie boli? Gdzie czujesz ucisk? Chodź, pokażę Ci, jak się tego pozbyć. Czujesz miękką ziemię pod stopami? Powoli zbliżamy się do wodospadu. Pojawiają się pierwsze większe głazy. Wejdź na jeden z nich. Czujesz, jaki jest ciepły od promieni słonecznych? Jeśli masz ochotę, przystań na chwilę na nim. Rozejrzyj się wkoło. Poczuj na skórze drobne kropelki wody. Chodźmy dalej. Kamienie tworzą schody sięgające skalnej półki. Wchodź powoli, nie spiesz się. Stawiaj stopy pewnie. Gdy będziesz już na górze, podejdź na skraj skały, ale nie wchodź jeszcze pod strumienie wody. Wyciągnij dłonie przed siebie i pozwól, żeby woda je obmyła. Przyjrzyj się kroplom na swoich dłoniach. Czy czujesz ciepło spływającej wody? Cudownie. A teraz powoli wejdź pod spadające z góry krople wody.
Poczuj, jak spadają na czubek twojej głowy, jak obmywają twoją twarz i spływają dalej po karku, barkach, ramionach, brzuchu, w dół po nogach i w dół do wodospadu, wprost do jeziora. Przyjemnie, prawda? Poczuj tę chwilę całym ciałem. Poczuj tę rozkosz bycia tu. Poczuj radość i spokój. A wiesz, co jest najpiękniejsze? Każda kropla wody, która spada na ciebie, zabiera ze sobą twoje negatywne myśli i uczucia. Wyobraź sobie, jak każda z nich zabiera ze sobą smutek, złość, lęk, poczucie samotności, nienawiść, niechęć do działania. Wszystko to, czego nie chcesz, aby dłużej tkwiło w tobie. Wyobraź sobie, jak kryształowo czyste krople, które spadają na twoje ciało, w połączeniu z tymi negatywnymi uczuciami zabarwiają się na czarno i płyną w dół. Spadają wprost do jeziora, gdzie rozpływają się i giną. Pozwól, żeby woda zabrała z twojej głowy i serca wszystko, co złe. Niech ta ciemna energia niesiona przez wodę spłynie do jeziora. Wyobraź sobie, jak twoje myśli stają się coraz jaśniejsze, jak ty stajesz się jaśniejszy. I to światło, ta czystość powoli spływa w dół, do twojego serca, do brzucha, miednicy, nóg. Nie śpiesz się. Ja poczekam. Jak teraz się czujesz? Uśmiechasz się, prawda? Czujesz się lżej, radośniej, pozytywniej.
Gdy uznasz, że wystarczy, połóż proszę obie ręce na sercu i podziękuj sobie za ten czas. To był wyjątkowy czas tylko dla Ciebie. Wspieram Cię z miłością. Namaste.